Z pana perspektywy, czy te zarzuty są słuszne, pana radnego Kacprzyckiego, że ponoć nie konsultował pan decyzji w sprawie budżetu obywatelskiego z Radą, z zespołem koordynującym?
Ale jakie zarzuty? Bo
Tak jest.
nie bardzo rozumiem pytania.
Ponoć miały odbywać się co najmniej kilka spotkań, odbyło się jedno, rada, znaczy zespół
Ale przepraszam bardzo, ale zespół koordynujący zgodnie z moim zarządzeniem ma swoje określone zadania do wykonania, swoje obowiązki i zespołem kieruje jej przewodniczący, jego przewodniczący, a więc pan Krzysztof Kacprzycki. Moja rola tutaj polegała jedynie na tym, że uczestniczyłem w pierwszym spotkaniu zespołu, a przypomnę, że członkowie zespołu zostali wybrani w drodze losowania, zgodnie zresztą z przyjętą uchwałą w sprawie konsultacji społecznych i w sprawie Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego. To akurat było moje zarządzenie, uzgodnione wcześniej z organizacjami pozarządowymi i uzgodnione również, zaopiniowane przez Komisję Prawa i Bezpieczeństwa i Samorządności. Zostały wybrane osoby. Przypomnę, że regulamin przewidywał, iż dwie osoby to będą radni wybrani w drodze losowania z radnych, którzy się zgłoszą. Dwie kolejne osoby będą to mieszkańcy Olsztyna, również wybrani w drodze losowania. Dwie osoby z organizacji pozarządowych, które wskazały organizacje pozarządowe, i dwie osoby wskazane przez rady osiedli. Te osoby zostały wybrane, jak powiedziałem, w drodze losowania. Następnie, zgodnie również z regulaminem, odbyło się pierwsze posiedzenie zespołu koordynującego, gdzie ja przywitałem wszystkich, gdzie pogratulowałem im wyboru. No i zaprosiłem do tego, ażeby zgodnie z tym regulaminem rozpoczęli swoją pracę, wybrali przewodniczącego i w ramach zadań określonych w regulaminie dalej wszystkie prace prowadzili.
No i tu
Przewodniczącym zespołu został pan Krzysztof Kacprzycki i on odpowiada, no to ja nie wiem, ja nie znam problemu, ponieważ budżet obywatelski to jest budżet, gdzie przede wszystkim mieszkańcy miasta zgłaszają projekty, a zadaniem zespołu koordynującego jest ostateczne odniesienie się do zweryfikowanych projektów, zgodnie również z harmonogramem, który został przyjęty w zarządzeniu moim.
pojawia się ten problem, panie prezydencie.
Zweryfikowanie tych projektów, które wcześniej przejdą drogę, że są projektami, które mogą być zrealizowane, bo są realne w zakresie finansowym, bo również dostępność terenów wskazana przez mieszkańców będzie rzeczywistą dostępnością. No i to się już stało. A wobec tego ostateczne decyzje podejmuje w drodze tej uspołecznionej zespół koordynacyjny, jeśli mówimy o zatwierdzeniu listy projektów, jak i odwołaniach, które oczywiście mieszkańcy mogą złożyć do pierwszego rozstrzygnięcia, które przygotowywało Biuro Dialogu Obywatelskiego i urzędnicy odnoszący się do po prostu regulaminu i realności wykonania poszczególnych projektów. A więc ja poprzez jedynie swoje zarządzenia tutaj kierowałem przygotowaniem do rozpoczęcia prac nad budżetem obywatelskim. Oczywiście Biuro Dialogu Obywatelskiego, tak jak powiedziałem, w tym uczestniczy, ale najważniejsi są mieszkańcy, którzy proponują swoje projekty, którzy jednocześnie już niebawem będą brać udział w głosowaniu nad olsztyńskim budżetem obywatelskim. No i w tym momencie jest określona rola, to również, co powiedziałem, dla zespołu koordynującego, którego przewodniczącym jest pan Krzysztof Kacprzycki. Natomiast usłyszałem, że ja wprowadziłem w błąd, podobno na sesji pana radnego. No nic takiego nie miało miejsca, ponieważ ja byłem zapytany, co z zespołem koordynacyjnym. Zresztą państwo, jak widzieliśmy, pan Krzysztof na swoim blogu to umieścił, więc odpowiedziałem, że tak, podpisałem zarządzenie w sprawie procedury związanej z powołaniem zespołu koordynującego, a było to moje pierwsze zarządzenie w sprawie powołania komisji do losowania członków zespołu koordynującego, ponieważ rozpoczyna się powołanie zespołu od powołania członków, którzy po prostu przeprowadzą całą procedurę związaną z wyborem właśnie tego zespołu. Odbyło się to w 27 czerwca. Tak jak mnie poinformowała pani dyrektor Monika Michniewicz, również protokoły z wyborów są zamieszczone na olsztyńskiej stronie budżetu obywatelskiego. 4 lipca rozstrzygnął przewodniczący Rady Miasta o wyborze członków z ramienia Rady Miasta. No i następnie kolejnym zarządzeniem powołałem już sam skład zespołu koordynującego. A więc takie były fakty. No i pan Krzysztof bardzo dobrze, że się udziela, że jest aktywny. Należy go tylko wspierać. Jestem bardzo za tym, bo przecież budżet obywatelski to są konsultacje społeczne, to jest coś, co realizujemy po raz drugi, gdzie na pewno uczymy się jeszcze bardzo wielu rzeczy, ale wychodzi to nam coraz lepiej. Jestem przekonany, że również wnioski, które będą składać mieszkańcy, którzy składają różnego rodzaju wnioski, pozwolą nam na jeszcze lepsze organizowanie tego całego procesu uspołecznienia działań i decyzji w zakresie potrzeb i zadań, które są obowiązkiem samorządu, a w których chcą uczestniczyć nasi mieszkańcy.
Panie prezydencie, to był jeden zarzut pana radnego Kacprzyckiego, ale jest też drugi. Drugi zarzut, wydaje mi się, że dużo większej wagi. Chodzi panu radnemu o to, że pan prezydent nie czekał, aż zespół koordynacyjny skończy swoje prace, według radnego Kacprzyckiego, co potwierdziła także pani radna Ciunel. Nie zdążyli zaopiniować wszystkich wniosków, tylko część, a potem, nie czekając na ich opinię, według radnych, cały czas mówię, podjął pan decyzję i ogłosił pan listę tych inwestycji.
Jakich inwestycji?
Znaczy nie czekał pan z podjęciem swoich decyzji w sprawie wniosków.
No, na pewno nie znam w ogóle tego zarzutu. Pierwszy raz od pana słyszę. Nie wiem też, żebym podejmował jakiekolwiek decyzje, ponieważ ja w tej sprawie nie podejmuję żadnych decyzji. Ja nie podejmuję żadnych decyzji w tej sprawie. Ja podjąłem decyzję w sprawie zarządzeń, które dotyczyły pracy zarówno zespołu koordynującego, jak i oczywiście naszych urzędników i harmonogramu związanego z realizacją budżetu obywatelskiego. Natomiast dzisiaj tym zajmuje się od strony merytorycznej komórka Biuro Dialogu Obywatelskiego. Jeśli są jakiekolwiek uwagi, to bardzo bym prosił do mnie je kierować, bo nie jest mi wiadomym, żebym ja podejmował jakiekolwiek w tej sprawie kończące, bo tak pan powiedział, decyzje. Z informacji, którą uzyskałem wczoraj, bo rozmawiałem wczoraj z panią dyrektor Michniewicz, uzyskałem informację, że prace związane z weryfikacją, wstępną weryfikacją, bo tak regulamin to przewidywał, przez urzędników się zakończyły. Zgodnie z regulaminem zostaje to skierowane do zespołu koordynującego. Zespół koordynujący na pewno się z tym zapoznał albo zapozna. Ja nie wiem, bo prowadzi przewodniczącym, jeszcze raz powiedziałem, jest pan Krzysztof Kacprzycki. Nie zgłaszał mi w ostatnich dniach jakichkolwiek uwag w tym zakresie. Również projekty, które zostały zweryfikowane no, w taki czy w inny sposób, ale nie znalazły się na liście, o której no, podobno taka lista ma być, tak, pani Michniewicz mi mówiła, to jest zgodnie z regulaminem również 7-dniowy termin odwołania, gdzie również zespół koordynujący w tym zakresie po prostu będzie uczestniczył. A więc oczywiście, że nie.
Czyli oni nie zakończyli pracy.
Według informacji, które ja posiadam od pani Moniki Michniewicz, a przypomnę, wczoraj rozmawiałem, prace absolutnie nie zostały zakończone.
A 22 sierpnia nie ogłaszał pan żadnej listy projektów, które już przez pana zostały zaakceptowane i skierowane do realizacji?
Do głosowania.
Jak mogłem skierować do
Do głosowania.
Do głosowania.
realizacji? Oczywiście przecież jest cały proces jeszcze głosowania. Natomiast ja Państwu przypomnę, że jest regulamin, który mówi o wstępnej weryfikacji wszystkich projektów, które zostały zgłoszone, biorąc pod uwagę ich realność, zarówno jeśli chodzi o No, kwestie finansów, bo przecież mieszkańcy, którzy to przygotowują, mogą nie do końca tak znać tej wartości przewidywanej, szacowanej danego przedsięwzięcia. To również weryfikacja, czy jest to projekt, jak go należy traktować, czy ogólnomiejski, czy projekt no, osiedlowy. To również weryfikacja pod kątem tego, czy proponowana lokalizacja będzie dostępna, czy jest zgodna z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. I to wszystko zostało oczywiście przygotowane na pewno, bo tak regulamin przewidywał, przez urzędników, którzy od strony merytorycznej muszą to ocenić. Natomiast dalsze po prostu działania związane są oczywiście, tak jak powiedziałem, z odwołaniami i związane są również z pracą komisji koordynacyjnej, a więc nie mam tu żadnych informacji ani od pana Krzysztofa Kacprzyckiego jako przewodniczącego, że coś się stało. No źle, jeśli się ja dowiaduję, tak ja przynajmniej uważam przez media, że coś jest nie tak, bo takich sygnałów nie miałem ani od swoich urzędników, ani od pana przewodniczącego komisji koordynacyjnej, bo przecież jesteśmy po to, żeby współpracować, po to, żeby budować no, wspólnie tą aktywność naszych mieszkańców również w ramach budżetu obywatelskiego.
Panie prezydencie, cały problem polega na tym, że za wcześnie ogłosił pan listę projektów skierowanych do głosowania.
Ale ja nic nie ogłaszałem, nie wiem, muszę zbadać.
Komisja, ale na konferencji prasowej na Mlecznej, na osiedlu Mlecznym, powiedział pan, że została ustalona lista projektów, które zostaną...
Ale to... Panie Władysławie, być może się przejęzyczyłem.
O.
Miałem na myśli oczywiście to, że wpłynęły, to co mi przekazała pani Monika Michniewicz, że wpłynęło, zresztą czytałem wszystkie te 100, prawie 50 projektów, które wpłynęły, że jesteśmy po weryfikacji i jest przygotowana wstępna lista. Oczywiście dalsze procedowanie musi po prostu być zgodne z regulaminem.
Czyli teraz do zespołu koordynacyjnego to pójdzie.
Natomiast oczywiście, że tak, oczywiście, że tak,
To co oni będą mieli do roboty, jak już...
tak jest zapisane w regulaminie. No więc zespół koordynacyjny, no przecież wiadomym jest, że na pewno musi zapytać jedną stronę, czyli stronę mieszkańców, jak ten projekt został przygotowany, jakie no, są cele, tak, i przewidywane korzyści z realizacji tego projektu z jednej strony, z drugiej strony to, co mówiłem, muszą zapytać urzędników, czy po prostu te propozycje są realne w stosunku do zarówno możliwości finansowych, które kierujemy, a przypomnę 100 tysięcy na jedno osiedle, czy 1 000 000 złotych na projekt ogólnomiejski, czy też odpowiada również lokalizacja Możliwości lokowania danego przedsięwzięcia.
Panie prezydencie, ale to już zrobili urzędnicy.
Czy jest to uwzględnione również w miejscowym planie zagospodarowania?
Komisja moim zdaniem nie ma tu już nic do roboty.
Panie Władysławie, nie, uważam, że nie, ponieważ po prostu druga strona ma prawo zapytać dlaczego i uzyskać oczywiście odpowiedź, bądź przekonać i udowodnić, że jednak ich projekt po prostu powinien być realizowany. Ja nie mówię, że wszyscy są nieomylni, tak? Przecież może być różnie. A więc no trudno dzisiaj po prostu rozstrzygać.
Panie prezydencie, szczerze powiem, nie wszystko rozumiem, dlatego że urzędnicy już zweryfikowali te projekty, ale panie prezydencie, da mi pan dokończyć pytanie.
Tak. No. Bo tak w regulaminie jest, że urzędnicy musieli zweryfikować. Tak.
Ustalili, że 16 projektów nie spełnia warunków formalnych i te projekty zostały przez nich odrzucone. Pozostałe projekty muszą trafić pod głosowanie. Zespół koordynacyjny nie może merytorycznie poprawnych wniosków odrzucić. W związku z tym nie bez kozery pytam, jaką robotę na tym etapie będzie miał zespół koordynacyjny, kiedy urzędnicy już podjęli decyzję.
Ale w czym jest... Ale panie Władysławie, ale po pierwsze przeczytajmy regulamin i my postępujemy dokładnie z obowiązującym regulaminem. No jak pan sobie wyobraża, że, przepraszam, no nie może być i nie powinno być weryfikacji wniosków, skoro te wnioski muszą być po prostu oczywiście realne, bo ktoś będzie chciał realizować znowu na czyimś na przykład gruncie prywatnym, tak wskaże, swoje przedsięwzięcie, a się okaże, że po prostu to jest nierealne. Takie przykłady mieliśmy w ubiegłej kadencji budżetu obywatelskiego i również trochę inne, gdzie niestety wskazane lokalizacje przez mieszkańców naszego miasta były lokalizacjami nie do zrealizowania, bo inni powiedzieli nie, a w związku z tym weryfikacja odbyła się zgodnie z regulaminem.
Panie prezydencie, krótki jeden wniosek. Trzeba dopracować regulamin.
Ależ przepraszam, ale tu wszystko piszę, no proszę przeczytać i go stosować.
Ale nie wiadomo, kto ma pierwszy działać, czy urzędnicy, czy zespół koordynacyjny.
Ależ przepraszam, ale ja zacytuję.
Tak.
Punkt drugi odnośnie zespołu koordynacyjnego. Ostateczne zatwierdzenie weryfikacji formalnej wniosków dokonanej przez właściwych merytorycznie pracowników Urzędu Miasta. A więc zadaniem zespołu koordynującego właśnie jest zatwierdzenie weryfikacji formalnej wniosków dokonanej przez właściwych merytorycznie pracowników Urzędów Miasta. A więc pracownicy muszą najpierw ocenić i skierować do zespołu koordynacyjnego.
Czyli najpierw pracownicy, potem...
Tak tu jest napisane po prostu w regulaminie i nie może być inaczej.
No to o co im chodzi? O co im chodzi?
Rozpatrywanie, przepraszam, punkt trzeci, odwołanie od negatywnej weryfikacji formalnej.
Czyli zdaniem pana prezydenta wszystko odbywa się zgodnie z regulaminem
Zespół się tym zajmuje. Oczywiście, najpierw muszą pracownicy się do tego odnieść i skierować dalej po prostu wszystkie z tego wynikające wnioski do komisji koordynacyjnej.
i o to wyjaśnienie mi chodziło.
I tu jest to napisane.
O, teraz rozumiem.
Dziękujemy.
Co pan przewodniczący Komisji Koordynacyjnej na to?
Z jedną rzeczą na pewno nie mogę się zgodzić, którą powiedział pan prezydent, a mianowicie to, że nie informowałem o tym, co się dzieje w ramach budżetu obywatelskiego i w ramach tego, co się dzieje na posiedzeniach zespołu koordynacyjnego. Po pierwszym posiedzeniu, czyli 16 lipca, zaraz 17 zebraliśmy informacje, odbyła się dyskusja bardzo burzliwa na portalach społecznościowych, zostały postawione.
Panie przewodniczący, chce pan nas zagadać. Proszę udzielić odpowiedzi na konkretne pytanie.
Po całości, bardzo po całości, panie.
Czy regulamin został naruszony, czy nie?
Tak, tak.
W jakim punkcie?
Został naruszony po pierwsze odnośnie terminów i
Jakich terminów?
w tej sprawie złożyłem interpelację do pana prezydenta 17 lipca. No dziś nie od...
Czy zgadza się pan z panem prezydentem, że najpierw w tej sprawie powinni zadziałać urzędnicy, a dopiero potem zespół?
I dokładnie to jest tak. I jak najbardziej tak. I zaraz powiem dlaczego. Po pierwsze, sam też monitorowałem w tej sprawie, żeby urzędników zaktywizować, bo niektóre sprawy musiały zostać skonsultowane nie tylko z jedną jednostką merytoryczną, ale z kilkoma jednostkami, bo były szczególnie odnośnie tych projektów ogólnomiejskich. Projekty ogólnomiejskie zespół koordynacyjny zaopiniował. To jest zespół koordynacyjny nie opiniował projektów, które dotyczyły infrastruktury drogowej i
Ale jak pan prezydent powiedział, jeszcze ostatecznej listy tych projektów zweryfikowanych przez urzędników nie otrzymaliście. To co mieliście opiniować?
ale z całym szacunkiem, panie redaktorze, proszę zobaczyć na stronie budżetu obywatelskiego.
Ja nie wiem, czy otrzymali. Ja nie odpowiem.
Jest tam informacja, my cały
Ja powiedziałem, że mają otrzymać. Czy otrzymali, ja nie wiem.
czas pracowaliśmy nad listą, która jest dostępna, bo my na pierwszym posiedzeniu dostaliśmy całą listę jeszcze bez weryfikacji. Ja jeszcze raz mówię, największym problemem w tym całym budżecie obywatelskim jest to, że zostały złamane terminy.
Ale jakie terminy, panie Krzysztofie? Proszę mi powiedzieć tutaj. Tu są terminy z harmonogramu, przepraszam.
Panie prezydencie, proszę przypomnieć sobie, do kiedy miały być składane, do kiedy zaopiniowane, ile dni mieszkańcy mieli na odwołanie się od decyzji i niestety te terminy zostały złamane.
Ale które konkretnie, niech pan powie.
Które, już mówię, do kiedy powinny być ogłoszone, do kiedy powołany zespół koordynacyjny?
Tak. Ale tu nic nie jest napisane do kiedy, proszę pana. Zespół koordynacyjny, pan Proszę, oczywiście, tu nic nie ma na temat zespołu koordynacyjnego.
Można?
Tu nic nie ma.
Weryfikacja projektów, panie prezydencie, powinna zakończyć się do 15 sierpnia, nie zaistniało.
No.
Przeprowadzenie.
Dobrze, dobrze, pan mi odda. Weryfikacja projektów przez urzędników, proszę pana, została zrealizowana. Być może z małym opóźnieniem, ale nie, nic pan nie pisał w tej chwili.
I dlatego do pana prezydenta składałem pismo. Panie prezydencie, proszę wrócić do interwencji.
Ale niech pan nie kłamie, panie Krzysztofie.
Ja panu prezydentowi nie zarzucałem, że prezydent kłamie, tylko zarzucałem, że nie zostały dopełnione formalności.
Ale pan... Tak.
Ja tu reprezentuję Radę Miasta, które Rada Miasta mnie delegowała do pracy w zespole koordynacyjnym i została mi powierzona to odpowiedzialność, żeby tych procedur pilnować. Ja do pana prezydenta bardzo z wielkim szacunkiem się odnoszę i prosiłbym również o to samo.
Oczywiście, jak najbardziej.
I po to składałem interpelację po pierwszym posiedzeniu zespołu koordynacyjnego, żeby pan prezydent skorzystał z posiadanych uprawnień i tą procedurę naprawił. Niestety do dziś nie otrzymałem odpowiedzi, do dziś nie otrzymałem odpowiedzi na interpelację i myślę, że dyskusja w tej sprawie powinna się przenieść na sesję Rady Miasta, bo jak już rozmawiałem z panem przewodniczącym Rady Miasta, to wymaga wyjaśnienia.
Wyjaśnię to, panie Krzysztofie, ponieważ budżet obywatelski oczywiście było zobowiązane, to nie ulega wątpliwości. Tak.
Panie Przewodniczący, ale dojdźmy do końca.
Oczywiście, na pewno tak, wszystko wymaga wyjaśnienia.
Podstawowym zarzutem wyrażonym w czasie tej konferencji porannej było to, że prezydent ogłosił ostateczną listę projektów zakwalifikowanych do głosowania.
I to się stało 22.
W tej chwili schodzimy na inne tematy. Co z tym zasadniczym zarzutem?
Bo to jest tak, panie redaktorze, bo ta sytuacja, jak już mówiłem, jest wielowątkowa. Tu nie jest jedno potknięcie się na którymś z etapów.
Czy prezydent zbyt wcześnie ogłosił listę projektów?
Tak, w mojej ocenie, organizując konferencję prasową przed zatwierdzeniem przez zespół koordynacyjny, po prostu wyprzedził.
A prezydent twierdzi, że to nie jest ostateczna lista projektów.
Ale przepraszam bardzo, konferencja prasowa dotyczyła podsumowania budżetu obywatelskiego ubiegłego roku i pokazania, jakie przedsięwzięcia zostały zrealizowane, jakie są w trakcie realizacji. Chcieliśmy pokazać to aktywność mieszkańców i również na osiedlach zrealizowane różnego rodzaju przedsięwzięcia. Natomiast oczywiście któryś z panów zapytał, jak wygląda sprawa budżetu obywatelskiego teraz przygotowywanego i realizowanego i z informacji, które posiadałem, powiedziałem, co wiedziałem, że projekty zostały złożone przez mieszkańców, że jest weryfikacja, czy też nastąpiła weryfikacja i dalsze oczywiście, i dalsze procedowanie zgodnie z regulaminem po prostu zostaje skierowane do zespołu koordynującego, który musi się odnieść do tych projektów, który również będzie rozpatrywał na pewno, bo tak tu w regulaminie jest napisane, ewentualne odwołania w ciągu 7 dni po złożeniu ich przez wnioskodawców.
Że jest lista.
A więc każdy ma swój zakres, który na pewno będzie wypełniał.
I lista dopiero dotrze do zespołu koordynacyjnego, żeby wydał ostateczną opinię. Tak czy nie tak?
To znaczy ja nie wiem, ja się tym nie zajmuję, proszę mi wierzyć, że ja listę po prostu pilnuję, przesyłam i tak dalej. Są od tego służby odpowiednie, więc byłem przez panią dyrektor poinformowany, że Biuro Dialogu Obywatelskiego i urzędnicy, którzy odpowiadali za weryfikację, już to mówiłem kilkakrotnie, zakończyli praktycznie swoje prace i dalej zostanie po prostu ta lista skierowana do komisji koordynacyjnej, czy zespołu koordynacyjnego i nic więcej.
No i o to właśnie pytałem.
No przecież tu nikt nikomu pracy nie zabiera, wprost przeciwnie, my musimy się uzupełniać, my musimy wypełniać po prostu założenia i zapisy naszej uchwały, jak i zarządzenia, które wspólnie przyjęliśmy. Jeszcze raz powiem, przecież te materiały były opiniowane przez organizacje pozarządowe, te materiały były opiniowane przez Komisję Prawa i Samorządności i ostatecznie ja musiałem podjąć decyzję o wprowadzeniu w życie kolejnej edycji zarządzeniem budżetu obywatelskiego i dzisiaj jesteśmy na etapie jego realizacji i myślę, że raczej potrzebna nam jest współpraca i zgoda, a nie po prostu jakieś wzajemne tutaj sobie w tej chwili oskarżanie się o cokolwiek, bo wiemy, w ubiegłym roku mamy przykład, do czego to doprowadziło. Wprost przeciwnie, cieszmy się, że mieszkańcy są aktywni, dalej aktywizujmy naszych mieszkańców. Jesteśmy zaraz w przededniu prawdziwego już głosowania na te projekty, które będą zweryfikowane i, tak jak powiedziałem, przez urzędników i przez komisję koordynacyjną. I tylko zachęcać mieszkańców, bo przecież to jest właśnie budowanie tych wzajemnych relacji i pozytywnego wizerunku dotyczącego współdziałania samorządu, czy w ramach samorządu nas wszystkich jako mieszkańców.
I w mojej ocenie, panie prezydencie, powinniśmy wrócić do zweryfikowania zapisów pana zarządzenia, bo o tych datach, których pan powiedział, chociażby 7 dni od daty złożenia, dostać informację, czy został zaakceptowany, czy nie zaakceptowany. Przypominam, że wnioski składaliśmy do 30 czerwca. To terminy były bardzo napięte i nierealne i w mojej ocenie to powinno zostać zmienione. A dlaczego? Bo mieszkańcy skierują właśnie do mnie informacje w tej sprawie i prośby, że niestety nie można tych terminów dotrzymać, a jedyną jednostką odpowiedzialną za zarządzanie jest prezydent miasta. Jeżeli są rzeczy, których nie można zmienić, o czym ja pisałem, bo zespół koordynujący może wydać opinię, zaakceptować, uznać projekt za ogólnomiejski, czy też nie za ogólnomiejski i tak naprawdę takie są, i ostatecznie zaakceptować listę, a zmiany wszystkie w ramach tego leżą w kompetencji pana prezydenta i o tym pisałem w interpelacji, to jest raz, a dwa, bezpośrednio rozmawiałem z obecnym pana asystentem, który jest również członkiem zespołu koordynującego na drugim posiedzeniu, żeby poprosił pana prezydenta i szczególnie uczulił właśnie na te zapisy. No niestety,
Panie Krzysztofie, no szkoda, że pan do mnie nie napisał konkretnie z datami, bo po prostu i z problemami, bo ogólnie, tak.
panie prezydencie, zastosowałem najwyższą formę, jaką mogę posiadać w swoich rękach, czyli interpelację radnego.
Tak.
Większej formy oddziaływania w stosunku do pana nie posiadam.
Panie Krzysztofie, tam żadnych terminów nie ma. To doskonale wiemy. Pan też doskonale wie, bo ja oczywiście dzisiaj przeczytałem to.
Termin, panie prezydencie, ale to jest tak.
Żadnych terminów tam nie ma i żadnych wniosków, które by po prostu pozwalały mi no, zrozumieć ten problem do końca. Oczywiście na pewno brakowało tego wzajemnego, jakby to powiedzieć, wzajemnej dyskusji i rozmowy, bo na pewno spotykając się razem byśmy szybciej to wyjaśnili.
A szczególnie nadmieniam z pana, a no na pewno.
Natomiast no, to też dla mnie wnioski wyciągnę na pewno, jeśli mi ktoś po rozmowach nie przekazał, bo nie miałem takiej informacji, no to tylko z żalem można to powiedzieć.
Poprosiłem.
Natomiast jesteśmy po to, ja jestem po to, ażeby wychodzić naprzeciw, przepraszam, tym postulatom, które mają służyć naszym mieszkańcom, bo byłoby błędem oczywiście, gdybym miał robić wbrew, absolutnie na pewno czegoś takiego bym nie podjął.
I wrócimy na sesję.
Natomiast no, myślę, że też nie do końca poprzez media musimy rozmawiać, bo jesteśmy w stanie po prostu sami
I dlatego wrócimy na sesję. Wrócimy na sesję.
To jeszcze jedna sprawa, panie prezydencie, jest taka, że
sobie to wszystko wyjaśnić.